To jest 30. odcinek Historii Polskich Gier przygotowywanej we współpracy z inicjatywą Polskie Gry Wideo. Jakiś czas temu w naszej serii wspominaliśmy o początkach Techlandu, obecnie jednego z największych graczy na polskim rynku gier wideo. Po prawie krwi czy menadżerach żużlowych firma postanowiła spróbować czegoś innego. W 1997 roku pojawiły się pierwsze pogłoski o eksterminacji, polskiej odpowiedzi na Warcrafta 2. Mapy miały być o wiele większe, jednostki ulepszalne, walki rozrzucone po kilku planetach naraz, a także docelowo miał się pojawić tryb dnia i nocy. Szanse na to, że tytuł się uda, były wysokie, bo nad produkcją pracowało część ekipy odpowiedzialnej za grę FPS za żelazną bramą. Zespół nie miał jednak doświadczenia w tworzeniu gier RTS i to mogło stanąć na przeszkodzie. Po paru miesiącach twórcy delikatnie zmienili podejście. Gra miała być wolna od sztucznego podziału na misje, a cała rozgrywka miała toczyć się w czasie rzeczywistym i tak też dostawalibyśmy kolejne zadania. I tak eksterminacja od Warcrafta odjechała bardziej w stronę serii UFO. Premierę gry zapowiedziano na końcówkę 1997 roku, ale ostatecznie tytuł ukazał się dopiero 2 lata później i w większości realizował założenia. Jedyne, czego brakowało, to jakiegoś elementu zwiększającego immersję, bo przez brak podziału na misje ciężko było się zorientować, co robimy i po co. Rozgrywka była bardzo dynamiczna i według wielu, gdyby tytuł ukazał się parę lat wcześniej, zrewolucjonizowałby gatunek RTS. Tak się jednak nie stało, ale mimo to Eksterminacja jest grą, którą warto sobie przypomnieć. W tym samym czasie co nad Eksterminacją, Techland pracował nad Crime Cities. Była to kosmiczna strzelanka w stylu G-Police. Wsiadaliśmy do statku kosmicznego i latając między budynkami strzelaliśmy do przeciwników. Sam pomysł, a także wybór niszy, którą w tamtych czasach były strzelanki ze swobodnym poruszaniem się, spowodowały, że gra doczekała się wyróżnienia na Independent Games Festival w Stanach Zjednoczonych jeszcze przed premierą. Sam świat przedstawiony był mocno inspirowany Gwiezdnymi Wojnami, Piątym Elementem czy Łowcą Androidów. Do zwiedzenia mieliśmy 3 planety, które sprawiały wrażenie tętniących życiem. Nasz główny bohater, agent Tiger, przedzierał się przez hordy zbójów w poszukiwaniu agenta Alvareza, który zaginął w tajemniczych okolicznościach. Za scenariusz odpowiadał Eugeniusz Dębski, na co dzień pisarz fantasy. Tytuł przyjął się bardzo dobrze, jako główne zalety wymieniano płynne sterowanie czy szczegółowość przedstawionego świata. Do tego dostępny był też tryb multi dla 16 graczy. Oceny w branżowych periodykach oscylowały w okolicach 7-8 na 10. Co ciekawe, po pierwszej recenzji Secret Service przyznało grze 7, ale po tym Techland postanowił wprowadzić poprawki i kolejna recenzja była już na 8. Za granicą oceny nie były aż takie pozytywne, w czasie gdy Crime Cities ujrzało światło dzienne, Zachód uciekał ze swoim rynkiem w stronę bardziej zaawansowanych produkcji. Po eksterminacji i Crime Cities Techland umocnił swoją pozycję na polskim rynku gier wideo, ale najlepszy okres swojej działalności miał dopiero przed sobą. Wrocławska firma wyławiała talenty na lokalnej politechnice i tak wzmocniona wzięła się za dalszy podbój świata game devu. Jakie były tego efekty? Dowiecie się w kolejnych odcinkach Historii Polskich Gier. Mówił do Was Hawek z kanału Masz 3 Życia. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!